Miło się patrzy, że trener Jacek Zieliński jest drugi raz z rzędu nominowany do tytułu trenera miesiąca i zastanawiam się, czy dla pana to te nominacje coś znaczą, czy tylko po prostu też jest miło, że ktoś dostrzega pracę.
Znaczy jest miło, że ktoś dostrzega pracę, natomiast one też świadczą o tym, że wykonujemy tą pracę dobrze. Więc trzeba się cieszyć, że trzymamy ten poziom drugi miesiąc z rzędu, więc to już jest, ktoś by mógł powiedzieć, że to były przypadki, to już nie są przypadki. Myślę, że weszliśmy na taką dobrą drogę i fajnie, że to też jest przez innych dostrzegane.
Xavier Dziekoński, który jest wśród tych nominowanych piłkarzy, to bramkarz, który po pierwsze we wrześniu nie wpuścił ani jednej bramki, po drugie ma w tej chwili najdłuższą w swojej karierze w Ekstraklasie liczbę minut bez wpuszczonego gola, jest najlepszy wśród bramkarzy Ekstraklasy. To tylko pokazuje, że on świetnie wykonuje swoje zadania, ale to także, no, myślę, słowa uznania dla pana, że postawił pan na Xaviera.
Czy dla mnie, no ja podchodzę do tego trochę tak spokojnie. To myślę, że to są słowa uznania dla drużyny, bo bronimy całym zespołem i tu nastąpiła duża poprawa. Tu myślę, chłopaki Xavierowi to przedpole wyczyścili w taki sposób dobry, natomiast mówimy tam cały czas o sytuacji z września. Teraz mamy październik, także w piłce sytuacje często się zmieniają jak pogoda. Dlatego jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało teraz. No, czeka nas przeciwnik chyba najmocniejszy z możliwych na chwilę obecną.
Też miałem właśnie powiedzieć, że ten październik rozpoczyna Korona Kielce od bardzo wysokiego C, bo Jagiellonia Białystok nie przegrała 15 meczów z rzędu, licząc wszystkie rozgrywki i europejskie puchary, i Puchar Polski, i Ligę. Tak naprawdę w tym sezonie przegrała tylko raz, wysoko, bo wysoko, ale na inaugurację z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. Oczywiście tam jest dużo remisów, jeżeli chodzi o drużynę trenera Siemieńca, ale tak czy owak Jagiellonia Białystok to jest ekipa bardzo wymagająca. Sporo zmian zaszło kadrowych i też potrzebują pewnie jeszcze trochę czasu, żeby to wszystko zgrać, ale myślę, że będzie bardzo ciężko w Białymstoku na Słonecznej.
Czy Jagiellonia, myślę, to jest i praca Adriana Siemieńca, to jest najlepszy przykład na to, że można jednak godzić ligę z pucharami. Zadali kłam temu pocałunkowi śmierci. Radzą sobie naprawdę dobrze poza tym meczem z Termalicą, dlatego Zadanie na pewno trudne, no ale cóż, my przy tam 14 czy 15 meczach z rzędu bez porażki Jagiellonii przy tej serii, my tam z naszymi 8 czy 9 meczem pucharowym mamy wyskakiwać, także duża pokora.
A jakby pan ocenił ich występ ten w Lidze Konferencji wczorajszy z maltańską drużyną Hamrun Spartans, bo chyba nie zachwycili.
No ale w lidze konferencji to wszystko nie polega na tym, żeby zachwycać, natomiast trzeba punktować, żeby znaleźć się albo w tym top 8, czyli tej ósemce bez możliwości grania, czy tam konieczności grania baraży, albo na pozycjach 9-24, żeby zagrać na wiosnę mecze barażowe. Jagiellonia zadanie wykonała. Mecz z tym zespołem z Malty, czyli z Spartans Hamrun, pokazał tylko, że w Europie już nie ma słabych drużyn, bo oni naprawdę nieźle grali w piłkę, próbowali, dlatego to był ciężki mecz dla Jagiellonii, ale ja spodziewam się w meczu z nami zobaczyć trochę inną Jagiellonię, do której nas przyzwyczaiła w lidze, czyli taką idącą do przodu, dominującą. My będziemy się chcieli temu przeciwstawić.
Korona Kielce w Białymstoku nie wygrała od 2019 roku, to też już trochę czasu minęło.
No, każda seria kiedyś się kończy, zawsze jakieś tam powiedzmy statystyki zawsze kiedyś trzeba łamać. No zobaczymy. My jesteśmy przygotowani na to, żeby zagrać dobry mecz, żeby przywieźć jak najbardziej korzystny wynik z Białegostoku. Oczywiście jedziemy po zwycięstwo.
Największym pana problemem przed meczem w Białymstoku i przed kolejnymi spotkaniami będzie zastąpienie Wiktora Długosza?
Znaczy mówi się tak, wyświechtane stwierdzenie, że nie ma ludzi niezastąpionych, natomiast w wypadku Wiktora i jego przede wszystkim dyspozycji teraz i wpływu na grę Korony, przynajmniej tego wpływu w ostatnich tygodniach, no to rzeczywiście to jest no, dla nas jakiś powiedzmy problem, ale postaramy się zrobić tak, żeby ten ubytek Wiktora był jak najmniej widoczny, bo on widoczny na pewno będzie.
Ale pomysł na to już pan ma,
Oczywiście.
żeby był jak najmniej widoczny.
No, tak jak mówię. Ale oczywiście tego pomysłu nie zdradzę.
A jakiego meczu możemy oczekiwać w Białymstoku? Otwartość z jednej i z drugiej strony, czy raczej patrzenie na przeciwnika, chowanie się za podwójną gardą i wyczekiwanie na jakiś błąd?
Znaczy ja nie będę teraz powiedzmy mówił, czy tam licytował się, jakiego meczu się spodziewamy, bo to czasami sytuacja na boisku, życie pisze swój scenariusz, natomiast my chcemy zagrać, potwierdzić tą dobrą dyspozycję z ostatnich spotkań, zagrać naprawdę mecz taki mądry, ale też bardzo intensywny, bo tym będziemy chcieli dorównać Jagiellonii.
To jeszcze na koniec o innych zawodników spytam. Nie ma problemów zdrowotnych w zespole?
Nie, wszystko w porządku, także przygotowujemy się bez Wiktora w pełnym składzie.
Panie trenerze, przygotowania do rywala, który występuje w Europie, są utrudnione, bo Adrian Siemieniec często musi rotować. Czy to jest tak, że Jagiellonia, nieważne kto wychodzi, podobnie jak Korona, to raczej prezentuje taki sam styl i raczej tych zaskoczeń nie będzie, chociaż personalia mogą pojawić się inne.
No, oczywiście, że personale mogły się pojawić inne, no bo co by nie mówić, oni wczoraj wieczorem grali jeszcze mecz do niedzieli do południa, to nie jest dużo godzin, ale ja się spodziewam takiej Jagiellonii, którą oglądamy co tydzień, grającą dobrze w piłkę, taką intensywną, grającą ofensywnie, więc tutaj akurat myślę, że te puchary nie będą miały żadnego wpływu, bo Jagiellonia od dłuższego czasu dysponuje, czy przedstawia dobrą dyspozycję. Dwa ostatnie ich wyjazdowe mecze w Legii i w Poznaniu na Bułgarskiej no pokazały, że naprawdę mimo tego natłoku tych spotkań radzą sobie bardzo dobrze.
Nie będzie Wiktora Długosza i trudno w kadrze Korony znaleźć takiego drugiego zawodnika, który potrafi rozpędzać się na skrzydle do takich prędkości, też narzucać taką intensywność albo podejmować takie dryblingi jak Wiktor. Przez to Korona może grać trochę inaczej teraz na prawej stronie.
Zobaczymy. No. Postaramy się zagrać tak, jak powiedziałem, żeby ten ubytek Wiktora był jak najmniej widoczny, natomiast no, na pewno nie znajdziemy zawodnika, który w 100% 1 do 1 Wiktora zastąpi, bo to jest niemożliwe. No ale z drugiej strony w piłce życie toczy się dalej, nie ma próżni, ktoś wypada, wchodzą następni. Postaramy się dobrze zabezpieczyć tę pozycję.
Na pozycji numer 10 grał często Nono, pojawiał się Nikodem Niski i też Stjepan Dawidowicz. Ten ostatni tak jakby w wymiarze czasowym być może najmniejszym, ale trener od początku, kiedy on tutaj trafił, to mówił, że to jest zawodnik, który może być perełką w Ekstraklasie i proszę powiedzieć, jak on po kilkunastu już tygodniach treningów w Kielcach wygląda, jak się prezentuje i czy jest gotowy, aby właśnie w większym wymiarze być może w tej kolejnej części rundy jesiennej się pojawiać na boisku.
Znaczy Stjepan, tak jak i pozostali zawodnicy, którzy przyszli, szczególnie obcokrajowcy, no wiadomo, potrzebowali czasu na tą aklimatyzację, na poznanie naszych schematów, na złapanie jakiejś powtarzalności. Stjepan wygląda coraz lepiej. Myślę, że motorycznie już przygotowany ok, ma duże umiejętności piłkarskie. No, nic, tylko grać piłkę, także myślę, że już będziemy go pomału wprowadzać w takie większe granie.
Korona straciła 7 bramek, ale teraz chyba taki prawdziwy test dla defensywy, bo ten duet Imaz-Pululu potrafi rozmontować te najlepsze obrony. To będzie też taki sprawdzian, taka prawdziwa, mocna weryfikacja na tle drużyny, która pewnie trzeci sezon z rzędu chce walczyć o ekstraklasowe podium.
No na pewno jedziemy na bardzo gorący teren. Jagiellonia u siebie no pisze piękną serię tych spotkań bez porażki od dłuższego czasu. Tam jest naprawdę twierdza trudna do zdobycia. No poza tym meczem z Bruk-Betem, no to cały czas trzymają się powiedzmy tych swoich zasad. No ale takie mecze trzeba grać, trzeba po prostu przeżywać. Myślę, dla nas to też jest nobilitacja. Jedziemy na teren niedawnego mistrza Polski, zespołu, który regularnie gra ostatnio w europejskich pucharach. Na wiosnę był w ćwierćfinale Ligi Konferencji, więc no jaka lepsza motywacja dla drużyny. No, takie mecze chce się grać po prostu. Podejrzewam, przy dobrej frekwencji postaramy się doskoczyć do poziomu widowiska.
Widzę, że nie ma pytań, to jeszcze pozwolę sobie dwa pytania nadesłane przez kibiców zadać do trenera.
Proszę bardzo.
Pierwsze, czy nasza drużyna od pierwszej minuty będzie wysoko naciskać Jagiellonię?
To znaczy naszym generalnie pomysłem na to jest, żeby grać agresywnie na każdego przeciwnika, bez względu na to, z kim gramy, więc zakładam, że tak będzie.
Drugie pytanie, to już po części trener odpowiedział. Kto według pana zasłużył na tytuł najlepszego piłkarza września w Koronie Kielce?
My prowadzimy takie swoje klasyfikacje na każdym treningu. Są liczone bramki, asysty w każdej grze, także my sobie swoimi kanałami wybieramy tego piłkarza. W miesiącu sierpniu tym piłkarzem był Konstantino Sotiriu. Natomiast to będzie we wrześniu. Są już statystyki podliczane, więc zobaczymy. Natomiast ja uważam, tu duża grupa zawodników trzyma poziom. Wiktor Długosz, Dawid Błanik, Remakel, Tamar Svetlin. Tu jest wielu chłopców, którzy mogą o to miano powalczyć.
Dobrze, że jest ból głowy. Dziękujemy za odpowiedzi i zapraszamy za chwilkę na drugą część konferencji.
Dzień dobry, Xavier. Na początek spytam o twoje odczucia związane z tą twoją nominacją na piłkarza września.
Dzień dobry. Nie no, fajne wyróżnienie, wiadomo. Ale z tego co wiem, to różnie kto tam wygrywa. Nie, akurat nie zawsze tam jest, nie idzie za tym po prostu forma zawodnika, ilość głosów kibiców, więc na pewno fajne wyróżnienie i cieszę się bardzo.
No to czekamy na to, aż będzie ogłoszony ten piłkarz września, tym bardziej, że w tej grupie jest dwóch piłkarzy Korony, bo ty i Dawid Błanik, więc szansa na to, że ktoś z Korony otrzyma ten tytuł, jest trochę większa.
Dokładnie, ja również mam nadzieję, że któryś z nas ją zgarnie.
No ty już zostałeś numerem września. 9 to 9 obron w jednym meczu.
Tak, no może mi dali na pocieszenie. <laughs>
Czyli spodziewałeś się, że tego głównego tytułu nie będziesz miał?
Dokładnie, może coś musieli wrzucić na pocieszenie po prostu. Ale cieszę się jak najbardziej.
Świetny wrzesień za tobą. Minuty bez wpuszczonej bramki, 352, dobrze pamiętam? To najdłuższa seria w Ekstraklasie także w swojej karierze oczywiście. No i najlepsza, czy najdłuższa w tym momencie wśród bramkarzy w piłkarskiej elicie, co by nie mówić.
No tak, nie, no na pewno fajne liczby, ale oczywiście no, za to jest odpowiedzialna cała drużyna, cały blok obronny, więc to zasługa nie tylko moja, ale i całego tego bloku defensywnego.
A masz takie wrażenie, że bardzo trudny egzamin już w niedzielę, bo no Jagiellonia Białystok pokazuje, że nieprzypadkowo gra w Lidze Konferencji, nieprzypadkowo jest w czołówce rozgrywek ligowych, tam jest wielu jakościowych piłkarzy. Oni nie przegrali 15 meczów z rzędu już na wszystkich frontach.
No tak, no myślę, że bardzo ciężki sprawdzian, ale chcemy się sprawdzić w nim jak najbardziej i mam nadzieję, że będziemy w nim skuteczni. No wiadomo, Jagiellonia ma bardzo dużą jakość w ofensywie, strzelają bardzo dużo bramek i zrobimy wszystko, żeby jednak te atuty ich w ofensywie zahamować.
Mówi się o Afimico Pululu, Jesus Imaz, to ci najbardziej bramkostrzelni, zresztą ten drugi Koronie Kielce zaaplikował w swoich występach 6 bramek i w Jagiellonii, i w Wiśle Kraków jeszcze wcześniej. Natomiast to nie tylko ci dwaj, tam trzeba chyba w twoim przypadku i defensywy zwracać uwagę na wielu piłkarzy.
No tak, no bardzo środek też mają bardzo, bardzo kreatywny. Skrzydła teraz wiadomo, Oskar Pietuszewski jest głośno o nim, więc też jest w formie. No nie ma tam takiego stricte jednego zawodnika, na którego uważać, po prostu Jagiellonia jest bardzo, bardzo dobrze skonstruowana w ofensywie, wszyscy razem, więc no musimy być bardzo ostrożni.
Ograniczenie błędów własnych, wykorzystanie nadarzających się sytuacji, no to oczywiście prosta metoda do tego, aby z Białegostoku przywieźć punkty, tylko łatwo się mówi, a czasami trudno wykonuje.
No tak, dokładnie. No musimy być skuteczni w obronie, jak i w ataku. A jak to będzie wyglądało, no zobaczymy w niedzielę. My jesteśmy na pewno przygotowani na ten mecz, wiemy co jest siłą Jagiellonii i postaramy się temu po prostu stawić czoła.
Dziękuję.
Dziękuję.
Xaviera, jeszcze towarzyszą tobie jakieś emocje, kiedy jedziesz do Białegostoku i możesz zagrać na tamtejszym stadionie, jakby nie było u siebie?
No myślę, że zawsze są jakieś takie fajne emocje. Mieszkam niedaleko też stadionu Jagiellonii, więc zawsze jak jestem w Białymstoku, to zazwyczaj obok niego przejeżdżam, więc no to są takie bardzo, bardzo dobre wspomnienia, ale na meczu o tym się nie myśli, co się dzieje wokół i jak to kiedyś wyglądało.
Xavier, mierzycie się z drużyną, która 2 lata temu była mistrzem Polski, ostatnio znów skończyła na podium, gra w europejskich pucharach. To będzie taki mecz, który będzie mógł pokazać, zweryfikować siłę Korony?
Uf, ciężko mi tak powiedzieć, czy może zweryfikować, ale no na pewno naszym celem jest przedłużenie tej naszej dobrej serii i zrobimy wszystko, żeby ta seria jak najdłużej trwała.